Witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku chcę pokazać drużynę tygodnia. Jak widzicie tutaj Aguero, Isco, Pedro Milito są, Leighton Baines, Alaba, Friedel również. Wziąłem wyzwanie w y, Ultimate, poziom Ultimate przeciwko tej drużynie. Jak widzicie, wygrywam, y, jednak do czego dążę? Chcę skończyć y, zadania menadżera, co mi się zapewne uda. Nie wiem, jakim sposobem sześć strzałów oddało w pierwszej połowie y, drużyna tygodnia, w drugiej grała o wiele lepiej, ale, ale nie udało jej się wygrać, co, co zresztą widzicie. Y, I zaraz po tym, jak y, po zakończeniu tego meczu otworzę paczki. Będziecie mogli zobaczyć, tak jak wspomniałem, że otwieranie paczek będzie, także, yy, także będzie otwieranie paczek. Tutaj kolejne trofeum mi wpadło, także dosyć fajnie. Musiałem kupić jeszcze zmianę zgrania, żeby dokończyć te, te, te zmianę tam na snajper, czy tam tego. Kupiłem jakąś pierwszą, najtańszą. Dostałem tą paczkę, wpadło mi od razu, wpadło mi od razu trofeum kolejne, także dosyć fajnie. I zacznę od tej paczki, którą dostałem za te zadanie menadżera, a następnie otworzę pięć paczek po siedem i pół tysiąca końców. Jedna. Myślę, że jeśli ma mi po, po szczęście dopisać, to, to, to dopiszę właśnie w tych pięciu paczkach, ponieważ w FIFA trzynaście ponad milion końców na te paczki wydałem i to nic mi praktycznie dobrego nie przyniosło. Kilka, trzy chyba informy po osiemdziesiąt ka co sprzedałem, a reszty to same słabe karty. Dlatego w tej FIFA będę może otwierał częściej, a po mniej paczek, po pięć. Zobaczymy, jak to będzie. Także tutaj macie tą pierwszą paczkę. Co z niej, co z niej wynikło? Nic ciekawego. Jako rzadka karta jest yy, herb Zenitu, który dosyć słabo wygląda. Różowa piłka. Jeszcze nie miałem okazji grać różową piłką, ale może, może zmienię niedługo. Obecnie gram mundialówką z dwa tysiące drugiego roku. Bardzo fajnie miałem tą piłkę, yy, oryginalną replikę meczową, bardzo fajnie mi się nią grało. Taka miękka była dosyć.
Dlatego postanowiłem, teraz ją dodali w FIFA, w Ultimate Team, dlatego postanowiłem sobie ją na razie grać, ale pewnie zmienię niedługo na jakąś różową albo coś innego. Pierwsza paczka z tych, które otwarłem. Dosyć fajny strój standardowy dla Queen's Park Rangers, ale fajnie wygląda, fajnie grafika do tego stroju zrobiona. No i reszta tam tych, tych, tych różnych wzmocnień na jednomeczowych, ale ja z tego nie korzystam, jak już wspomniałem wcześniej. Następna paczka Terry. Bardzo bym się cieszył, jednak niestety on kosztuje tylko dwa tysiące coinsów, dwa tysiące dwieście dokładnie. Także za bardzo mnie to... Ale yy, yy, Chemistry Style, Gladiator. Wszystkie minimum tysiąc coinsów trzeba dać za jakiekolwiek zmianę zgrania, także, także fajnie. Nie, nie patrzyłem, nie jestem dokładnie pewny, co które daje, także dopiero sobie zobaczę. W kolejnej paczce trafiłem Lukasa. Świetna paczka, ponieważ Lukas w tej chwili, z tego co sprawdzałem, dwadzieścia trzy tysiące coinsów stoi. Krychowiaka sobie zatrzymam, bo może kiedyś zrobię polską drużynę, także zatrzymam go sobie na, na sipydy, będzie idealny z polskiego zespołu. Lukasa raczej sprzedam na razie, bo teraz będą karty jeszcze będą droższe, później pewnie jak będzie więcej tych kart, to one trochę zejdą z ceny. Także tak za miesiąc kupić Lukasa to raczej będzie około dziesięć tysięcy warty, a nie ponad dwadzieścia. A nie mam też znowu takiej presji, żeby teraz szybko robić skład brazylijski. Otwieramy kartę z Vidalem, z Vidalem w grafice. Ogólnie ba-, bardzo fajna grafika zrobiona w, tych, w tej nowej Fifie do złotych kart. Huntelaar, Tytoń, mamy bramkarza do polskiego zespołu, fajnie. Kontrakty, które teraz bardzo tanie są. Wczoraj udało mi się kupić y, po dwieście pięćdziesiąt te, te nie też, nie te, te, te błyszczące, tylko te normalne złote. To za cztery tysiące ponad dwadzieścia kupiłem, no to naprawdę. No może coś ponad cztery tysiące, koło pięciu chyba, tak. I dwadzieścia ponad kupiłem, no to fajnie. Tutaj kolejna paczka. Pablo Hernandez ze Swansea. Raczej zatrzymam go, przetestuję, jak on się sprawuje w grze, a później może sprzedam, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie.
Tutaj mamy fitness, stroje, Wigan. Fajny czarny. I tutaj jakiegoś gościa zdiskarduję sobie. Dzięki wszystkim za oglądnięcie, trzymajcie się, cześć.